Mamy, pytał o adres, bo chce jej wysłać paczkę. Zmienił numer na niemiecki, dzisiaj dzwoni do mojej mamy. Za chwilę oczywiście przeklina. No i nie wiadomo, czy wróci, czy nie. Jak by powiedział, zastanawia się, czy co?
Dobra, nieważne.
No nieważne, nieważne, nieważne. Nieważne, nieważne.
O! Tylko?
Nie, znaczy nie napisał.
No.
5 złotych.
Dziękujemy. Czyli tak, Jacek z nami, jak to się mówi, kontakt odzyskał po wielu próbach. Nadal nie wiadomo, co z nim się dzieje tak naprawdę.
<laughs> A wiesz, ja ci powiem, od czego
Polskiego języka zapomina. Zapomina polskich podstawowych słów. To też jest trochę przykre. No dzwonił, dzisiaj na streamie nawet. Pytał Gosi o adres. Gosi o adres, gdzie wysłać paczkę. Od 8 lat nie wie, gdzie mieszka, a wiele tysięcy ludzi wie nawet. Obcy, ty, obcy z Marsa wysłali donata, się śmieją. <laughs> Nie zacina mikrofon. Kurczę. A jak to naprawić, że wam zacina?
Dobra.
Mikrofon, bo zaraz pójdziemy na solówę.
Posuń. Wyskoczyć?